Cześć, nazywam się Auriel. Te wideo będzie częścią wpisu, jakie umieszczę w Księdze Cudów Arona. Księga Cudów jest częścią platformy rozwoju duchowego, nad którą pracuje aktualnie Aron. Każda istota ma możliwość podzielenia się tam swoimi doświadczeniami, sukcesami, jakie nabył na drodze własnego rozwoju duchowego, w której to Aron był w jakimś stopniu częścią. Wiedza, jaką dysponuje oraz przekazuje Aron, potencjały, z jakich korzysta, również miały wielki wpływ na rozwój mojej drogi duchowej, dzięki czemu cały ten zasób był bardzo pomocny. Moja osoba jest, myślę, doskonałym przykładem na to, jak i w jakim stopniu można korzystać z możliwości, jakimi to dzieli się z nami Aron, co może bezpośrednio przełożyć się na rozwój nas samych. Moja historia związana z potencjałami, jakie wypracowałem w sobie, otrzymałem, uruchomiłem, jest znakomitym przykładem rozwoju duchowego, wiary oraz nadziei. Aron, istota Arona jest częścią drogi mojego rozwoju, dlatego też w ramach podziękowania zdecydowałem, aby w taki oto sposób podziękować, podzielić się z Wami moimi doświadczeniami, jakie nabyłem we wspólnej podróży z Aronem. Moja droga z Aronem zaczęła się w momencie, kiedy natrafiłem na jego kanał na YouTubie. Wiedza z filmów, jakimi dzielił się na YouTubie Aron, w dłuższym przedziale czasu towarzyszyły mi w trakcie mojego rozwoju. Po kilku latach oglądania i korzystania z wiedzy, jaką czerpałem z filmów, własnej pracy, własnego rozwoju, miałem możliwość, aby poznać, spotkać Arona w trakcie warsztatów, jakie przeprowadzał. Poprzez warsztaty, wspólną rozmowę mogłem zdecydowanie szybciej uzyskać odpowiedzi na pytania, nad którymi pracowałem, aby rozwiać moje wątpliwości, niejasności, które powstawały w trakcie mojego rozwoju. Moment, kiedy Napotkałem Arona na YouTubie. Oczywiście wtedy moje potencjały nie były rozwinięte na poziomie, jaki jest obecnie. Wtedy odbywało się to jako przypadkowe, pojedyncze wizje, czy też forma myśli obejmujących szerszy poziom świadomości. Dla porównania, dziś potencjały rozbudowałem, dzięki czemu potrafię poruszać się w różnych obszarach światów niefizycznych, co wykorzystuję przy kontakcie z osobą zmarłą bądź pracy na rzecz osób w życiu fizycznym. W różnych aspektach związanych z jasnowidzeniem, badaniem przestrzeni, osób znajdujących się w przestrzeni, czy wartości do przepracowania. Pamiętam jak dziś, kiedy to Aron jako pierwsza osoba w moim życiu przedstawiła mi, opowiedziała mi o bardzo ważnym wcieleniu, jakie kiedyś miałem, co przekłada się w dużym stopniu na karmę, z jaką pracuję w tym życiu. Pamiętam, że wtedy <laughs> wspomniałem, że jeśli to jest naprawdę <laughs> prawdą, to kiedyś w jakiejś innej, wyższej formie podziękuję za tą wiedzę. Dlatego, że otrzymując wtedy te informacje, one bardzo mi pomogły podjąć dalsze to decyzje w moim życiu. Dlatego też po raz kolejny serdeczne dzięki, Aron, za wsparcie, wiedzę oraz informacje, jakie mi przekazałeś w różny sposób, co dotyczyło różnych osób oraz różnych sytuacji, w jakich uczestniczyłem z tymi osobami. Także dziękuję serdecznie. Myślę, że jest to początek naszej wspólnej drogi w tym życiu. A Wam, moi drodzy, naprawdę serdecznie polecam kontakt z osobą Arona, korzystanie z jego wiedzy oraz doświadczeń, ponieważ jeśli mi to w tak dużym stopniu było pomocne, na pewno będzie i Wam. Serdecznie pozdrawiam Ciebie, Aron, oraz osoby, które poprzez ten film, wpis w Księdze Cudów, mogą podjąć decyzję związaną z kontaktem z istotą Arona. Pozdrawiam raz jeszcze wszystkich. Dzięki serdeczne. Hej! <laughs>